Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze, do tej pory pan milczy. Ale to pytanie dotyka bezpośrednio pana i, jak sądzę, rzeczy dla pana najcenniejszej, jak w przypadku każdego człowieka, czyli pana honoru. Czy pamięta pan rok dwa tysiące ósmy i protest celników? Czy pamięta pan Kuźnicę Białostocką, rok dwa tysiące jedenasty? W obu przypadkach obiecał pan funkcjonariuszom służby celnej, że w momencie, kiedy będziemy rozpatrywali zmianę systemu zaopatrzeniowego służb mundurowych, pan włączy celników. Ja rozumiem, że pan to obiecał, bo jak sądzę, pamiętał pan o dwóch orzeczeniach Trybunału Konstytucyjnego w tej sprawie. Orzeczeniu z roku dwa tysiące czwartego i z roku dwa tysiące siódmego. I wreszcie, panie premierze, pana honor a jest również zawarty w obietnicy pańskiego klubu, a podczas czterdziestego szóstego posiedzenia Sejmu w dwa tysiące dziewiątym roku klub obiecał, że kiedy przejdziemy do reformy służb mundurowych, wtedy włączy pan celników. I mam nadzieję, że pan wykorzysta tę trybunę, aby powiedzieć, dlaczego nie ceni pan własnego honoru.
Dziękuję bardzo.